Czwartego października w Świebodzinie odbyły się uroczystości z okazji osiemdziesięciolecia Zespołu Szkół Ogólnokształcących i pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia Henryka Sienkiewicza. Uroczystość rozpoczęła msza święta w intencji społeczności szkolnej, po której w Świebodzińskim Domu Kultury odbyła się główna gala jubileuszowa.
dwieście czterdzieści absolwentów zarejestrowało się na dzisiejsze uroczystości. Przygotowania trwały, można powiedzieć, cały rok, bo najpierw trzeba było oczywiście wszystko zaplanować. Wszyscy byli włączeni, a nauczyciele, uczniowie, również absolwenci zgłaszali chęć pomocy.
To wyjątkowe spotkanie połączyło pokolenia uczniów, nauczycieli, absolwentów i przyjaciół szkoły.
Dziś życzę Wam jednego. Bawcie się tak, jakbyście znowu mieli osiemnaście lat. Niech ten zjazd będzie pełen śmiechu, wspomnień i radości.
Podczas gali odczytano list od prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej przekazany przez doradcę Błażeja Pobożego. Następnie wręczono Złote Krzyże Zasługi nauczycielom, którzy przez lata kształtowali kolejne pokolenia młodzieży.
Piękny jubileusz, okazja do spotkania kilku pokoleń absolwentów tej znanej, myślę, nie tylko w, w regionie szkoły. Jestem pod ogromnym wrażeniem. Pan prezydent też jest pod dużym wrażeniem. Zresztą był w liceum w Świebodzinie podczas swojej kampanii, zwycięskiej kampanii i no nie mogło dzisiaj także zabraknąć jego przedstawiciela.
I uczyłam w tym liceum biologii. Przede wszystkim wielkie wzruszenie, a wyróżnienie jest takie, że dostałam Złoty Krzyż za działalność zarówno w szkole, jak i dla społeczności tutaj miasta. I zostałam uhonorowana piękną taką statuetką związaną z, z, z życiem naszego liceum za to, że w tym życiu przez prawie czterdzieści lat brałam udział. I od początku to była moja pierwsza praca i jedyna.
Szczególnym momentem było uhonorowanie wieloletniego dyrektora szkoły Szymona Pyrcza Złotą Tarczą Powiatu Świebodzińskiego oraz wręczenie symbolicznych statuetek pedagogom, którzy zapisali się w historii szkoły.
Troszeczkę starsi od tych młodszych pamiętają, jak w latach siedemdziesiątych, siedemdziesiątym czwartym, piątym roku uczyliśmy się na schodach w szkole, w parku, proszę Państwa, na boisku, bo był wielki remont szkoły. To właśnie pan dyrektor Zarzycki doprowadził do tego, że szkoła tak jak dzisiaj funkcjonuje. Zawsze myślcie pozytywnie, odwiedzajcie swoją szkołę.
Ja dzisiaj mocno się wzruszyłem, kiedy przypinałem sobie tarczę Liceum Ogólnokształcącego w Świebodzinie. Wracają wspomnienia, wracają, wraca wdzięczność dla tych wszystkich, którzy to liceum budowali, którzy je tworzyli, ale w moim przypadku szczególnie wraca wdzięczność do tych nauczycieli, z którymi miałem okazję przez cztery lata budować, jak dzisiaj usłyszałem, fundamenty swojej przyszłości. To tutaj właśnie otworzono mi drogę do takiego świata, o którym wtedy jako uczeń liceum nawet nie śmiałbym marzyć. Okazuje się, że te podstawy były tak solidne, że dzisiaj mogę reprezentować i swoją szkołę, liceum w Świebodzinie, ale też wszystkich mieszkańców województwa w polskim parlamencie. Wcześniej miałem okazję przez dwie kadencje być wojewodą lubuskim. To też wszystko dzięki temu, że właśnie tutaj się uczyłem, że jestem absolwentem tej szkoły. Także wielka wdzięczność, ale wielka radość też, że spotykamy się kolejny raz z kolegami, z koleżankami.
Takie święto, które musi wywoływać emocje, wiele radości, gdzieś tam łezka, wspomnienia, no i świadomość upływającego czasu. Ja tutaj byłem szefem samorządu szkolnego i z ogólniaka wyniosłem moje zainteresowanie życiem społecznym i, i taką empatię na potrzebę ludzi, mam nadzieję, i, i stąd może potem ta ścieżka zawodowa tutaj właśnie ukształtowana i tu ona się zaczęła. To jest mój trzeci zjazd absolwentów, już jako samorządowca. Byłem na pięćdziesiątym, chwilę po tym jak y, wszedłem do naszego miejskiego samorządu. Byłem na siedemdziesięcioleciu w, że tak powiem, w pełnym rozkwicie mojej kariery y, y, zawodowej, kariery samorządowca. No i jestem trzeci raz na osiemdziesięcioleciu. Tak naprawdę za trzy i pół roku <laughs> osiągnę wiek emerytalny i to jest już pomału też czas, cały czas dużych wyzwań, ale też i podsumowania i spojrzenia gdzieś tam yy, za siebie. Fajnie, że, że ta idea samorządności w szkołach wśród młodych ludzi jest żywa. Świetna uroczystość, świetnie przygotowana, duże zaangażowanie szkoły. Mamy fajnego lidera prowadzącego tą szkołę i taki powinien być właśnie ogólniak świebodziński.
Trzymam kciuki i będę pomagał.
No, jesteśmy z czwórkę z kolegami z klasy. Cały czas wspominamy, cały czas sobie przypominamy, jak to było, jak z panią profesor Lewandowską trzeba było uważać i montaże zdawać u niej w gabinecie. Jak z naszą wychowawczynią panią profesor Pelczarską lekko nie mieliśmy, jak tam nas piłowała i tej matematyki wymagała naprawdę. Takie małe anegdotki gdzieś tam właśnie ze studniówki czy z połowinek cały czas gdzieś tam w naszych sercach są, tym bardziej, że w zeszłym roku mieliśmy przyjemność organizować dla siebie zjazd po dwudziestu latach i na trzydzieści chyba cztery osoby, które były w naszej klasie łącznie, ponad dwadzieścia przyjechało, także jesteśmy dumni, że udaje nam się utrzymywać kontakt jeszcze po tylu latach.
Po uroczystości w budynku liceum odsłonięto pamiątkową tablicę poświęconą wszystkim, którzy tworzyli historię szkoły. ósmego października w sali sesyjnej Starostwa Powiatowego w Świebodzinie odbyło się inauguracyjne posiedzenie Rady Kobiet Powiatu Świebodzińskiego. To nowy organ doradczo-konsultacyjny działający przy staroście, którego celem jest wspieranie inicjatyw wzmacniających pozycję kobiet oraz ich aktywizację społeczną i zawodową.
Powiat zajmuje się wieloma rzeczami, które dotyczą naszych bolączek społecznych i kwestii tej kryzysu rodziny, kwestii roli i miejsca kobiety w pracy zawodowej, w przedsiębiorstwach, kwestie równego traktowania. No, to są tematy bardzo gorące i wiążę duże nadzieje, że nie tylko głos kobiet będzie bardziej słyszalny, ale też będziemy mogli wypracowywać decyzje, które będą korzystne dla nas wszystkich, bo jak kobietom będzie się lepiej żyło, no to nam też przecież, mężczyznom również. Wszystkie kandydatury, których było kilkanaście i za zgłoszenie których serdecznie dziękuję, również tym paniom, które nie mogły być tym razem powołane.
Składając wniosek do, do starosty powiatowego, do pana Zbigniewa Szumskiego o powołanie Powiatowej Rady Kobiet, głównie zależało mi na tym, aby dotrzeć do kobiet, które potrzebują wsparcia, różnego wsparcia. Zależało mi na tym, aby zgłaszały się też kandydatki z całego powiatu, czyli też również z terenów wiejskich. Z niektórymi paniami, które kandydowały do Powiatowej Rady Kobiet, znam się z tego tytułu, że prowadzę fundację w Świebodzinie i z różnymi działaniami z niektórymi paniami współpracowałam.
Mamy powołaną Radę Młodzieży, mamy powołaną Radę Seniorów. No, tym razem zdecydowaliśmy się na to, żeby powołać Radę Kobiet, która ma mieć tutaj formułę doradczą dla starosty powiatu świebodzińskiego.
Ja tutaj zauważam ogólnie kilka ciekawych tematów, którymi ta rada może się zająć, począwszy od profilaktyki zdrowotnej, przez dbanie o równouprawnienie w zatrudnieniu kobiet. Są również tematy dotyczące choćby przemocy domowej, z którą dużo częściej borykają się kobiety niż mężczyźni. I tym bardziej cieszę się, że wszyscy doszliśmy do konsensusu i zauważyliśmy potrzebę takiej, istnienia takiej rady.
Bardzo się cieszę, że zostałam wybrana do prezydium Powiatowej Rady Kobiet. I cóż, radość radością, ale przed nami dużo wyzwań, dużo rzeczy do zrealizowania. W skład Rady wyszły panie, które myślę mogą zdziałać dużo dobrego na rzecz lokalnej społeczności. Reprezentujemy różne zawody, różne pomysły i teraz naszym zadaniem będzie, aby stworzyć dobry program, program, który będzie wspierał kobiety, będzie im pomagał, będzie otwierał przed nimi nowe możliwości. Myślę, że jeśli połączymy siły, to na pewno osiągniemy sukces i będziemy dużo dobrych pomysłów i dużo dobrego mogły zdziałać na rzecz kobiet.
Nowo powołana Rada Kobiet to symbol jedności i siły lokalnej społeczności. To również początek nowego rozdziału, w którym będzie można lepiej usłyszeć głos kobiet. W sercu Świebodzina znajduje się zamek, który od wieków wpisuje się w historię i tożsamość miasta. Dawniej duma mieszkańców, dziś milczący świadek zapomnienia, coraz bardziej pochłaniany przez czas. Od lat osiemdziesiątych stoi opuszczony, a niedokończony remont przypieczętował jego upadek. Mimo to w jego murach wciąż drzemie potencjał, który dostrzegli studenci architektury Uniwersytetu Zielonogórskiego, odwiedzając zabytek, by odkryć jego przeszłość i wyobrazić sobie możliwą przyszłość.
Zaprosiliśmy studentów architektury do tego, żeby zmierzyli się z ważnym zabytkiem dla naszego regionu, z zamkiem w Świebodzinie. Ważnym pod tym względem, że od wielu lat jest, pozostaje nieużytkowany, a ponieważ dzięki staraniom samorządu, starostwa i tutaj właściciela zabytku jest szansa, że być może w przyszłości pozyskane zostaną środki na zabezpieczenie zamku, co daje szansę na jego przetrwanie, a w konsekwencji w przyszłości na jego zagospodarowanie. Uznaliśmy, że warto zapytać studentów, żeby pomyśleli nad tym, jaka funkcja ich zdaniem mogłaby się tu znaleźć. Bez żadnego obciążenia, czyli nie projektują projektu, który musi być zrealizowany, ale mogą puścić trochę wodze fantazji, mogą pozwolić sobie na uruchomienie wyobraźni, po to, żeby, kto wie, może zaproponowali, czy Takie rozwiązanie, które uznamy, czy uznają tutaj właściciele tego zabytku za możliwe do wykorzystania w przyszłości. Czyli jesteśmy na tym etapie, kiedy młodzież może właśnie w sposób taki bardzo otwarty skupić się na tym, dostrzec być może to, czego my nie widzimy i zaproponować właśnie jakąś formę zagospodarowania w przyszłości tego zabytku. Planujemy zakończyć ten projekt wykonaniem przez studentów plansz, które zostaną tutaj zaprezentowane, więc będzie można z tym się zapoznać, będą mogli to zrobić i mieszkańcy, i władze, i właściciele. Być może ktoś uzna, że jest tam dobry pomysł, który w przyszłości zostanie zrealizowany.
My jako szpital użyczyliśmy na podstawie umowy użyczenia zamek gminie Świebodzin. Gmina złożyła mm, dokładnie trzydziestego września projekty o dofinansowanie naszego zabytku do województwa lubuskiego. Czekamy teraz na rozstrzygnięcie tego konkursu, mając nadzieję, że w końcu ten zamek doczeka się rewitalizacji.
Razem ze studentami przyjechaliśmy dzisiaj zobaczyć zabytek, dotknąć go, tak żeby studenci dzięki temu wyjazdowi studialnemu mogli poszerzyć swoje horyzonty. Każdy kontakt bezpośredni albo z inwestorami, czyli potencjalnymi klientami, albo z miejscami, które, którymi w przyszłości studenci mogą się zajmować, jest dla nich bardzo rozwijający i też otwiera ich na, na poznanie problematyki takiej, która dotyczy bezpośrednio budynku, w którym jesteśmy. Projektowanie to proces, na który składa się wielu czynników i to są uwarunkowania historyczne, bo wiemy, że ten budynek jest obiektem zabytkowym, uwarunkowania funkcjonalne, bo w różnych obiektach albo w różnych miejscach można albo nie można zlokalizować jakichś obiektów o danej funkcji, ale też takie uwarunkowania bardzo prozaiczne, czyli finansowe. Pomysłów na pewno będzie bardzo wiele, dlatego że studenci będą pracowali w grupach. Wystąpiliśmy też o udostępnienie nam inwentaryzacji zamku, dzięki której studenci będą mogli zobaczyć szerszy kontekst tego, tego projektu i tego zabytku. No i mam nadzieję, że już niedługo będziemy mogli zobaczyć wstępne propozycje zagospodarowania.
Być może wizyta młodych adeptów architektury to pierwszy krok do przywrócenia zamkowi należnego miejsca na mapie miasta. Na razie pozostaje on symbolem utraconego potencjału, ale także nadziei, że historia Świebodzina jeszcze raz ożyje w jego murach.